Dzień dobry i dzisiaj gramy w Block Dash drużynowy. Mamy skok, więc naprawdę mamy mocnego skoka i przez to naprawdę pewnie wygramy. Więc gramy właśnie w Block Dash Teams. No i mamy Block Dash Teams. No i właśnie możemy sobie użyć skoku i dawać niewidzialność, żeby nikt nas nie widział i nie widział nas walczyć. On po prostu nawet nie mógł, bo nie wiedziałby, gdzie jesteśmy. I skok. I skok. I skok. I cały czas skoki. No i teraz już nie mogłem użyć skoku, bo już było koniec rundy pierwszej. Druga runda we Block Dash Teams. I gramy dalej. No i możemy dalej używać niewidzialności, żeby nikt nas nie widział. Czy na przykład skoku, żeby przeskoczyliśmy sobie. I tak co każdy blok przeskakiwać sobie właśnie skokiem. I następny. I następny blok przeskakiwać skokiem. I jeszcze jeden blok przeskakiwać skokiem. I jeszcze jeden blok. Też przeskakujemy skokiem i teraz piłka. I tak samo możemy zrobić piłką. Ale teraz skoku użyliśmy. Więc naprawdę ten skok jest super. No, ale najmniej tak jest gorszy. No to też oczywiście działa, tylko po prostu trochę gorzej. No i rzadziej się można je używać. Co ileś sekund oczywiście to jest limit jakiś tam.
No i właśnie to jest fajne, że ja mam tak ulepszonego, prawie przegrałem, ale wygrałem. I gramy dalej. I gramy dalej. Ale łatwizna i ich pokonaliśmy pewnie. Wszyscy teraz odpadną. No i jasne, że tak. Przechodzimy do finału, gdzie możemy zdobyć koronkę. I mamy trzecią rundę. Trzecia runda jest naprawdę fajna, bo można dalej skokiem przeskakiwać. O, teraz ktoś mnie zablokował. Jakiś śpioch, śpioch. A teraz na przykład ktoś mnie walnął śnieżką, ale sobie poradziłem i tak, więc sobie fajnie. Mogłeś mnie walnąć, gościu, i tak mi nic nie zrobiłeś. No i znów sobie przeskoczyłem skokiem i tak cały czas. Jest naprawdę super skok i naprawdę na plus. Teraz piłka, pyk, pyk i pyk. Potem przeskakujemy idealnie. No i teraz sobie skokiem podskoczyliśmy. Teraz sobie podskoczyliśmy tym skokiem przed chwilą i nas uratował. Znaczy uratował, po prostu mieliśmy łatwiej to zrobić. No i wygraliśmy to jako moja drużyna. I mamy to. I mamy też emotkę, taką zwykłą naklejkę. Właśnie stąd. No i mamy właśnie 396 koronek, więc 4 koronki i będziemy mieli 400 koronek, które za niedługo już wbijemy, więc czekajcie na więcej odcinków, papa. I dajcie suba, łapkę w górę, żeby być Sigmą. No, a ja się z wami żegnam i do następnych odcinków lub shortów ze Stumble Guys.